Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Przejdź to jeszcze raz. Moje jajko przechodzi. No ja witam was w kolejnym odcinku z Adopt Me. Ja to nagrałam od razu po, po, po tamtym odcinku, nie? Po tym starszym, o nie, one już się zgubi. Już jeszcze raz mu rozkazujemy. I on zaraz będzie płakać. Bo to nie jest takie łatwe. Do przodu no idź! Jejku chyba nie wie, gdzie ona idzie i zaraz będzie płakać, ja na to nie patrzę. Musisz troszkę pomyśleć, wiesz? Widzisz, świetna zabawa. Teraz skacz tu. I kurczę, zasnęło. No, idziemy do mojego starego, bardzo starego domu, którego nienawidzę i jest bardzo stare, bo jest stare. No chodź. Ja nie chcę wykluwać się. I mnie to nie obchodzi, że oni piszą nagle na czacie pet please. Po prostu ja im nie daję pety i po prostu to jest nudne. Jeden raz dałam pety, ale siostra, ona mi nie oddała petów też. Ja, ja już nie daję pety. Jak coś, to będę nagrywać też z drugiego konta, mojego pierwszego konta, gdzie wydałam mm, Robuxy na mojego skina. I mam tam bardzo dużo petów i to jest mój dom. Nie, bo dopiero zrobiłam te konto, mówię. Dopiero zrobiłam te konto i mam prawo mieć mały dom. I bardzo chcę, żeby to była legenda. O, wiem. Wiem, co ja zrobię. Bo zginęłam, nie wiem czemu. Bierzemy jajko. I, i zrobimy tak, że się wykluje, wykluje po prostu legendarny. Idziemy do dołu, do dołu. Do dołu, do dołu, do dołu, do dołu, do dołu. Ja bardzo chcę tego smoka. Też klikam do tego smoka. I podobno to zadziała. I to jest. Też dajmy mu jeść, fed i hungry. Hungry. I zaraz go umyjemy, pójdziemy do domu i go umyjemy, a ja wam zrobię zdjęcie, bo to troszkę długo będzie trwało, jak będę szła go umyć. Ale bardzo bym chciała albo tego smoka, tego o, albo tego pingwina.
Bogusia
Jesteśmy już w domu. Jesteśmy już w domu. I wystarczyło zresetować charakter też. Yy, I ktoś mi weszedł do pokoju. I dlatego musiałam wyłączyć, bo by się słyszeli, jak, jak ktoś tam coś mówi. Ja nie chcę, żeby ktoś, yy, żeby wam się niemiło oglądał te filmiki. Po prostu, żeby ktoś wam przeszkadzał. No to co, jak będzie chciała, wrócę do was, jak już jajko będzie coś chciało, bo po prostu to zajmie troszkę długo, a, a po prostu tak łatwiej i nie, poczekaj, i o, o, i teraz jest jaśniutko, no dobra, no to ja poczekam aż, widzicie? Nie trzeba, nie trzeba nic, a wiecie co? Ja sobie o tak przejdę, bo tak będzie mi łatwiej, bo nawet tym, gdzie się adoptuje zwierzątka, to będzie łatwiej mi pójść do miasta od razu. No dobra, to się napiję. I ciekawe, co to będzie. Czy to będzie ten jeden legendarny pet? Proszę, żeby teraz się wykluło. Jak teraz się nie wykluje, to po prostu wykluwa się. Czekajcie, nie patrzę. Co? Co? Czy wy to widzicie? Czy na serio trafi mi się kot? Eee... Hej, Bejla, tradujemy? Co mi dać za kota? Eee, przypinka, ale ja przypinkę mogę dostać za darmo też. Też troszkę dla ciebie fake, bo ja wiem, że przypinkę mogę dostać za darmo. O, tutaj możecie dostać przypinkę za darmo. O. Możecie ją taką odebrać za free. Free przypinka. Dobra, y, przypniemy ją chyba jej. Tricks. Y, no czemu ja nie mogę jej zrobić tricksów? Dobra, mm, pet. E, jak, jak coś, to zakładam jej te serduszko. O, tutaj jest. I jeszcze nie ma imiona, bo jest nowym petem, możecie ją nazwać. A ja, jak będzie dziesiąta minuta, albo teraz się z wami pożegnam. Ale, no ale, Ale, ale musimy kupić jakąś jedną rzecz. dwieście pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt robuxów. I jak będziemy mieli co najmniej, co najmniej sto subów, to kupię robuxy i kupię w Adopt Me peta tam, a ja wam zaraz pokażę jakiego peta. I potkę na rajd, potkę na rajd i peta za sześćset, albo krzuchkę, albo kaczkę. Też wy możecie z, albo pandę, de leniwca też będę mogła kupić. Y, tego ptaczka, y, ptaszka, a konia mam na mo- moim głównym koncie. I pewnie kolejny odcinek będzie z głównego konta, bo na tym nie mam za dużo petów. Mam tylko <laughs> jednego, jak widzicie. Więc ja się z wami żegnam. Bye!